No i jak, ludziku? Wszystko dobrze, Stefan, a u ciebie? Siedzieli w tej samej kawiarni. Stefan postarzał się, skronie mu posiwiały, choć to nie lata minęły, a miesiące. Ludki oburzenie i protest trwały, ale w tej lodowej skorupie były już rysy i dlatego mogła siedzieć w tej chwili w kawiarni naprzeciw niego. Przy stoliku pod kaloryferem dwóch starszych panów zerkało od czasu do czasu na świat zza płacht gazet. Stefan pominął pytanie Ludki. Jakie masz świadectwo? Trzy piątki ze sprawowania, z biologii i z W F u. To nie ma specjalnego tłoku w tych piątkach, a w trójkach? W trójkach owszem tłoczno. Fizyka, chemia, roboty praktyczne, bo mi się porozklejały wszystkie pierogi z kapustą. Wiesz, w soboty gotujemy przez trzy godziny. Ta młoda nauczycielka ma trochę szmera. Chce nas na głupich robotach wszystkiego naumieć. W pierwszym okresie źle podłożyłam listwę, niby się miała strzępić, bo nie obrzuciłam i wyczyściłam buty bez wody. Co? Nie zwilżyłam szmatki przy pastowaniu, to już dwie krechy. Potem miałam sprawdzić, który nawalił bezpiecznik, bo ona najpierw psuła. Znalazłam i z tej skrzynki na narzędzia, którą chłopaki musieli zrobić, wzięłam po prostu za gruby drucik, wiesz, nie taki rdzawy, cieniutki, tylko taki, którym związany był szczypiorek. Wrzucili tam barany do skrzynki. Wywaliło wtedy korki na całym piętrze. Powiedziała, że mnie przez roboty nie zostawi, ale mi przyrzekła, że w dziesiątej klasie będę reperować korki w ciemno. Potem zaczęliśmy przerabiać kuchnię polską i nakrywanie do stołu. To znowu widelec kładłam z prawej strony, a nie z lewej, choć ona dziesięć razy to wszystko tłumaczyła. Potem znowu, tak jak mama, zebrałam szumowiny z rosołu, a to wcale nie są szumowiny. A co to jest na miłość boską? To jest skoagulowane białko, bo jak mięso jest dobrze wymyte, to co to może być i trzeba pozwolić się temu dobrze wygotować. A potem rosół trzeba przecedzić, żeby był czysty i klarowny. Co ty mówisz? Wszyscy zbierają. Feudalizm. No i włoszczyzny nie związałam nitką, tylko rozwalała się po całym garnku. A pierogi? Mąka była słaba, nie kleiły się. A skąd wy macie pieniądze na te studia gastronomiczne? Ona to załatwiła z intendentką na naszą zgubę. W soboty sami sobie gotujemy obiad. Wiesz, z tych pieniędzy, co to byśmy zjedli w stołówce i co kwartał przynosimy po dwadzieścia złotych. Chłopcy też gotują? Ich przede wszystkim piłuje. Gdybyś zobaczył, jak piekli pączki, to byś się ze śmiechu nie pozbierał do końca życia. A Banowicz nadział pączek gumą myszką i wyobraź sobie, akurat na niego ten pączek trafił. Potem kazała chłopakom podsuwać nam krzesła, jak mieliśmy zasiąść do stołu. To połowa dziewczynek była pod stołem, bo oni odsuwali, a nie przysuwali. W innych szkołach to chyba tego nie ma, w Jadzi szkole nie. I jeszcze ćwiczyła chłopaków, jak nas mają prosić do tańca i odprowadzać na miejsce. Oni najpierw powiedzieli, że na zabawach będą tańczyć sami ze sobą, że krochmalą taki interes.
Ale teraz nas już proszą, choć jeszcze co drugi wznosi oczy do nieba jak szura nogami. No można mieć piątkę z takich robót. Powiedziała, że na wyplatanie koszyczków to jest specjalne miejsce, a my mamy umieć coś zrobić z tym, co jest w koszyczku. Łatwe? Trudno. Nas takich rzeczy nie uczyli. To mieliście klawo. No tak. Ja wiem, Stefan, wojna, powstanie. Tak. My mieliśmy inne zajęcia praktyczne. Ale robiliście coś wielkiego, a my skrobiemy pietruszkę, cieniutko, bo witaminy, uprzednio wyszerowaną szczoteczką. Czy można pietruszkę traktować poważnie? No nie migaj się, tylko mi odpowiedz. Widzisz, to się nie dziw, że protestujemy. Nie migam się, tylko ty mylisz dość różne rzeczy. Ja wiem, Stefan, ja rozumiem, ale taka Teresa to chociaż miała kłopoty światopoglądowe. Rany boskie, jestem stary koń, ale jak z tobą siedzę, to czasami nie nadążam. A ty nie masz? Żadnych. Nigdy nie miałam. Jakie to można mieć kłopoty? Wszystko jest jasne. Kto nie ma materialistycznego poglądu na świat, tego się nie bierze pod uwagę, ten od razu wylatuje z konkurencji. Kłopoty mogą być tylko z wewnątrz tego światopoglądu, rozumiesz? To trzeba sobie poukładać w głowie, kapujesz? Nie rozumiem, nie kapuję, bo to wcale nie jest takie proste. Nikt nie wylatuje z konkurencji tylko dlatego, że nie ma materialistycznego poglądu na świat. Porozmawiaj kiedyś z takim. Może ci mieć coś bardzo ciekawego do powiedzenia. No ale jakby tak za jakiegoś innocentego któregoś wypuścić statek kosmiczny, to taki kosmonauta byłby przeklęty i spalony, co? W ten sposób do niczego nie dojdziemy. Widzisz, za innocentego któregoś tam nie było warunków technicznych, żeby wypuścić statek i nie było warunków psychicznych, żeby innocenty to zniósł. Te rzeczy są we wzajemnej zależności, rozumiesz? W pewnym obopólnym uwarunkowaniu. Czy mama zna twój materialistyczny pogląd na świat? Mama zna, tylko ojciec nie zna. Ojciec by mnie stłukł, co mi już parę lat obiecuje. Co mama może powiedzieć, jak mama przeszła dla ojca z religii ewangelickiej na rzymskokatolicką? Mama nic nie mówi. A ty masz przecież materialistyczny pogląd na świat. Pięknie mówisz, całym zdaniem. Widać, że pachnące farbą świadectwo w torbie. Mamy materialistyczny pogląd na świat, tylko że kosztowało mnie to wiele nieprzespanych nocy i nawet czterdzieści stopni gorączki. Poradzę ci coś. Jedziesz na wakacje. Będziesz miała dużo czasu, na początek zwątp w materialistyczny pogląd na świat. Przerażenie ogarnia, jak się słucha tego, co ty wygadujesz. Poważnie, dlaczego? A potem zwątp we wszystko, ponieważ nie można we wszystko wątpić, po paru latach dojdziesz do jakichś wniosków. Albo jeszcze później. A ja, ja chcę teraz, nie po paru latach, albo i później. Chcesz być biologiem, a możesz nim być już teraz? Jak chcesz zacząć wszystko ostro i prawdziwie, to wywróć sobie najpierw w głowie do góry nogami. Będziesz miała straszny zamęt, galimatias, ale potem zrozumiesz, co chcesz wywracać tak do końca.
A jak trafisz na tę swoją najważniejszą w życiu sprawę, to się nie daj. Bij i wierzgaj, bądź twarda. Chciałbym, żeby ci się to lepiej udało niż mnie i chyba ci się lepiej uda, bo masz ku temu bardziej sprzyjające warunki. Nie martwisz się o chleb dla matki, o lekarstwo dla Teresy, o to, że... Nie dokończył i przez chwilę trwali w milczeniu. Stefan! Ludka cofnęła się przed pytaniem. Stefan! Teresa w tym roku nie przyjedzie. Alek nie ma czasu przyjechać, a nie chce Teresy puścić w takim stanie. Pisała do mnie. Zawiadomiłeś ją o tym. Stefan, wiesz, bardzo mi ciebie brakowało. Mnie też, ludziku. Nie zawiadamiałem jej. Właśnie ze względu na to, że będzie miała dziecko. Stefan, ja myślę tak, jak myślałam. Wiem. Ale się zachowałam wtedy jak gówniarz, jak mały szczekający pinczerek, który leci za samochodem i ujada. Tak. Przykro mi. Rozumiem. Ja nie powinnam sądzić. Tak. Przebaczyłeś mi? Nie ma już o czym mówić. Co tam jeszcze w szkole? A nic. Zmoczyli kota sekretarce. A skąd się tam kot wziął? Bo ona uwielbia tę, uważasz, Mirellę i żeby się nie nudził w domu, to go czasem brała ze sobą do pracy. No kotu to już się szkoły na zawsze odechciało. Tak on dostał edukację. Jak tak można męczyć zwierzęta? Syjamka. Była draka. O, znaczna, ale musieli wykrycie sprawców odłożyć na po wakacjach, a wiesz, przez dwa miesiące kot wyschnie. Moja czwórka ze sprawowania też wyschła. Mogłaś wylecieć ze szkoły, ludziku. Bardzo trudno było to wszystko wytłumaczyć dyrektorowi. Rozmawiałeś z nim, nie wiedziałam. A po co miałaś wiedzieć? Masz wspaniałą profesorkę, tę panią Maryszową. No, wszyscy wiedzą. Ona kiedyś mówi do Rachwalskiego, Jacek, ty zdaje się podpalasz pety po klozetach, a Rachwalski się tak oburzył, że aż się zapomniał i mówi, ja pety, pani profesorko, ja nie palę, pety. O, proszę, mam tu całą papierośnicę. I wyciągnął z kieszeni papierośnicę pełniutką sportów. Pękaliśmy ze śmiechu przez kwadrans, ale on potem przestał się śmiać, jak go wzięła do magla. Nie wiemy, co mu powiedziała, bo za nic nie chciał się przyznać, ale przestał podpalać i pety i całe, fakt. A jak się chłopcy raz pobili, nieraz się pobili, bo oni od czasu do czasu załatwiają tak gdzieś te męskie sprawy, naleją się po pysku i klawisz. Ale jak ten raz się pobili wtedy, kiedy to Rachwalski miał prawo do pierwszego ciosu, którym podobno z mety zwalił z nóg przeciwnika. Kochasz się w tym Rachwalskim, bo coś dużo o nim mówisz. W Rachwalskim? Ludka roześmiała się jak zwykle w sposób nieopanowany. Nie, ale przeciwnik się podniósł. Wiesz, oni czekają spokojnie, dopóki się nie podniesie, a jak stanie na nogach, to lugo, wiesz, naprawdę. Przeciwnik stoi spokojnie, czeka i łup. Wiem. Biłeś się, tak? No pewnie. Tylko raz przeciwnik mnie wepchnął w pokrzywy, a byłem w krótkich spodniach. I pokrzywy mnie wykończyły. Podobno podskakiwałem jak pajac na sznurku.
Więc przeciwnik wstał i tak przyrżnął Rachwalskiemu, że Rachwalski był liczony do dwunastu, bo oni liczą do dwunastu. Te dwa to poprawka na brak treningu i podobno szkoła odbiera kondycję. W przeciwniku? Stefan! To oni mieli potem przez dwa tygodnie spuchnięte nosy i pod oczami im żółkło, kiedy przestało być fioletowo. To wszyscy profesorzy się pytali, co się stało. Pan Kasperski nie pytał, bo wiedział, to znaczy natychmiast się domyślił i nawet podśpiewywał w pracowni: koguty Don Josego na śmierci zadziobały się, kto piórka chce z czarnego, a kto z białego chce. Tylko pani Maryszowa udała, że nic nie widzi. Klasa, co? Kiwnął głową z uznaniem. Ludka nie mogła oprzeć się wrażeniu, że on od początku chce jej powiedzieć coś ważnego i zwleka. Dopiła swój fruktowit i zjadła szarlotkę. Stefanowi kawa już zupełnie wystygła, odsunął ją i poprosił o drugą. Zamówić ci krem? Zapytał z takim uśmiechem, że dla niego jedynego na świecie Ludka byłaby gotowa skoczyć w beczce z wodospadu Niagara i reklamować Coca-Colę. Zamów! Myślałam, że będę miała dwóje z francuskiego, powiedziała, żeby coś powiedzieć, bo dwuja z francuskiego nigdy jej nie groziła, ale Stefan zawsze bardzo interesował się jej stopniami. Może wpadnę na trochę w lipcu do ciebie, to cię podciągnę, rzekł tym nieważnym tonem, który nic nie znaczy, tak zwane mielenie ozorem. Znowu zamilkli. Ludka gorączkowo szukała, co by tu jeszcze powiedzieć. Durzyłam się cały rok w jednym panu. Co ty mówisz? To niesłychane, sensacja wprost. No i co? A nic, przestałam się durzyć, bo on wozi plastyk w Skodzie tysiąc M B. Co? No to co? Stefan gwałtownie odstawił filiżankę i sięgnął po chusteczkę. Nie wolno wozić plastiku w samochodzie? Zmiłuj się, co za plastyk? No on miał zbierać dzieła sztuki i być asystentem profesora Michałowskiego. I nie udało mu się? To już jakiś całkiem dorosły facet? Nie duż się w dorosłych facetach. Stracisz bardzo wiele. A dlaczego nie został asystentem? Był pisarzem, wiesz, Stefan, poetą. Nie ma nic do powiedzenia, muza przewrotna. I miał być biologiem. Szerokie miał plany. On nie wiedział o żadnych planach. Ja zresztą tego nie wiem. A, to o to chodzi. Zastrzeliłaś mnie tym plastikiem. Więc ty sobie wyobrażałaś, że on jest naj, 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 a chłopaczyna zarabia na życie handlując jakimiś tworzywami sztucznymi, tak? Wiesz, wtedy kiedy odkryłam, co on wozi, to mi już na jego widok para z mózgu nie buchała, ale zawsze to był wstrząs, bo jak go pierwszy raz zobaczyłam, to miał pod pachą dwie tenisowe rakiety, ale to wcale nie były rakiety. A co to było? Tak cię zamroczył jego widok, że nie poznałaś? Może on i gra w tenisa, ale nie tymi rakietkami. To były próbki, bo on robi nylonowe naciągi, między innymi. Może w pokoju, za żółtą kotarą. No to niech sobie robi i dajmy mu spokój.
Wiesz, ale kręciłam się tak koło topoli jak osa koło gruszki, kiedy on rozmawiał z takim drugim. Stefan, mówię ci, ja już wtedy nie byłam tak zadłużona. Właściwie wcale, ale myślałam, że zemdleję, jak oni mówili, to skoczmy stary do Legionowa, jeszcze ta partia, piętnaście kawałków, kurs do Częstochowy, skok na naciągi. Wiesz, my też mówimy rozmaicie, ale to nie o to chodzi, to było coś innego. W każdym razie przestałam się kręcić. Poszłam do domu i wydarłam kartkę z zeszytu, gdzie coś kiedyś do niego chciałam napisać i szufla, jak mówią nasze chłopaki po mordobiciu. Mam to z głowy. Kiedyś, jak podnosił maskę Skody, to ja o mało co z okna nie wypadłam, a jak rozmawiał z tym drugim, to też coś tam robił, ale to już było zwyczajne grzebanie. Biedaczyna, nigdy się nie dowie, jak go przepięknie przystroiłaś, ile mu wieńców wepchnęłaś na głowie, w tym jeden laurowy. A co by było, gdybym tak nie wytrzymała nerwowo i jakoś go o tym zawiadomiła? Coś by ci jednak chyba powiedziało, przepraszam, pan mi kogoś przypomina, ja pana wzięłam za kogoś innego. Ale nie zawsze tak jest. Nie, nie zawsze, Ludziku, chodźmy już. Nie masz mi nic do powiedzenia? Mam, ale chodźmy. I tego dnia Ludka już niczego się nie dowiedziała. Stefan nawet nie wszedł na górę. Szufla, powiedział i odszedł, lekko przygarbiony, choć zawsze się trzymał prosto jak narciarski kij. Nazajutrz rano przyszedł. Ludka pomyślała, że Stefan coś nie marzy o spotkaniu z ojcem i bardzo niewiele słów zamienił z mamą, bo wpadł do pokoju Ludki i nawet nie dotknął jej ramienia, co zwykł czynić na powitanie, tylko zamknął drzwi i wyrzucił z siebie. Wracam do Elizy. Stefan! Ludka w piżamie wyskoczyła z łóżka i rzuciła mu się na szyję. Stefan, to cudownie! Wziął ją na ręce i posadził na krześle. A ja ci nie powiedziałem tego wczoraj w kawiarni, bo się bałem, że z kolei mnie wyrżniesz kremem. Rozum ci pomieszało? Zapytała w osłupieniu i zaraz ocknęła się. Proszę, niech pan spocznie, wskazała mu krzesło. Zawiało cię, jak mówi mama. Nie obrazisz się? Nie będziesz niczym we mnie rzucać? Nie, słowo! No więc cię przeceniłem. Czasami wydajesz mi się prawie dorosła, a ty tylko skoczyłaś w górę, jak tyka od chmielu i ubierasz się ładnie. Pan wybaczy, ale ja nie rozumiem pańskiej mętnej mowy. O, jaka ładna spódnica. No, no co, sama ją uszyłam. Mojej dorosłości nie można przeceniać, należy ją tylko docenić i to mi zupełnie wystarczy. No, to nie mówmy już o tym. Odwiozę cię jutro samochodem do naszej uroczej cioci nad Liwiec. Zdechnę tam! Ciotka mi każe szydełkować, ale w sierpniu, stary, w sierpniu jadę na obóz. Nie mówi się zdechnę tam, tylko obawiam się, że tam będzie trochę nudno, proszę wytwornej panienki. Miałam jechać pociągiem, ale to klawo, że mnie odwieziesz. Stefan, przestańmy się wygłupiać. Gdzie ta mama wyszła? Spytała Ludka, bo usłyszała zamykanie zatrzasku. Czy mama wie?
Jeszcze nie. Przyszedłem do ciebie wczoraj pod szkołę, bo chciałem cię zobaczyć i chciałem, żebyśmy razem powiedzieli. I jak mama wróci ze sklepu, bo pewnie tam poszła, to jej powiemy. Jakby tam nie było, to mama zawsze wyruszy dla synusia po świeże jajeczka i zaraz mu smaży omlecik z pieczarkami. Tak, właśnie tak. Mama zaraz przyjdzie i usmaży synusiowi omlet z pieczareczkami, które zresztą stale przechowuje w lodówce na wypadek, gdyby synuś wpadł. Taka jest między nami różnica, że mama przechowuje niektóre rzeczy przede mną, jak na przykład borówki. O, już czuję, jak wpadam w kompleksy, jak mówi. Jak kto mówi? A, nikt. Aha. A Eliza już wie? Wie. Cieszy się? Nie. To znaczy tak. Wybaczyła ci to czu... No. Nie. Tego mi nigdy nie wybaczy i o tym chcę z tobą porozmawiać, ale pod warunkiem, że nie będziesz zadawać głupich pytań. Pamiętaj, żebyś nigdy w życiu przy Elizie nie zrobiła na ten temat żadnej uwagi, żadnej. Żebyś sobie miała ozór przygryźć tymi swoimi trochę wystającymi zębami. Nie chciałaś spać w szynie, szczeniaku, to teraz pięknaś, korę drzewną powinnaś obgryzać. Zarzucasz coś mojej urodzie? Stefan, tak się cieszę. Znowu wszystko będzie jak dawniej. Nigdy już nie będzie tak jak dawniej. I myślałem, że ty już to zrozumiesz i oburzysz się po raz drugi. Ale dlaczego, Stefan? Dlaczego wtedy, a teraz? Wtedy to już nieważne. Teraz. Widzisz, nie można dwunastu lat życia spakować do walizki, ani wyjąć z kieszeni i położyć na stole. Jacek. A czemuś taki filozof nie był przedtem, dobrodzieju? Byłem taki filozof. Tylko myślałem, że jestem mocny, ale nie. I sądziłem, że pojęłaś tę moją cechę i będziesz uważała, że teraz robię jeszcze gorzej, że już wolałabyś, żebym był konsekwentny. Usprawiedliwiam się przed tobą, smarkaczu, bo czuję się za ciebie moralnie odpowiedzialny. Chcę, żebyś wszystko zrozumiała, skoro nie ma osobnych klatek dla podlotków, choć bardzo by się przydały. I podfruwajki muszą żyć w naszym skomplikowanym świecie, stykać się z tym i owym i błędnie to sobie interpretować. No więc czuję się za ciebie odpowiedzialny zupełnie tak jak za Jacka Balwika. A wiesz dlaczego? Rada bym wiedzieć. Tego nigdy dobrze wiedziała nie będziesz, bo miałaś szczęście urodzić się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim. Tak, tak, i nic z tego nie rozumiem. Możesz nie kończyć. W kolejce po mięso umoralnią mnie tak samo. To chyba nie moja wina. I mam całe buty, a wy chodziliście boso. I szkołę mam bezpłatną i nie pod górkę, i jeść mi się nie chce, a tylko mam wymagania i nie doceniam warunków, jakie mi stworzyliście własną krwią. Odwal się. Wiem, że mam dobre warunki i dla twej przyjemności w podartych butach nigdzie uczęszczać nie zamierzam. No, słucham, słucham. Teraz powinnaś powiedzieć, że się na świat nie prosiłaś, tylko że wtedy tak cię huknę w głowę, że klepek będziesz szukać do końca świata. Powiedziałem ci sam. W głowie masz mieć wszystko rozkudłane, ale myśl, a nie wstawiaj mi takich banałów, bo mnie mdli i nie będę mógł zjeść omletu z pieczarkami. Jak dotąd jeszcze słowo o butach nie padło, ale padnie. Domyślam się.
Ale nie o twoich. I to też wiem, biedny Stefanku w drewniaczkach. I o zeszyciku, co to był z jednej strony od polskiego, a z drugiej od matematyki, a w środku? Do czego służył środek? Ze środka wyrywałem kartki, robiłem łódeczki i puszczałem w rynsztokach. Powiedział Stefan spokojnie, aż Ludkę przeszło mrowie ze strachu, że on ją naprawdę huknie. Włożyła szlafrok, chcąc ukryć zmieszanie, bo jej się zrobiło całkiem głupio. Nie myślała tak, jak powiedziała, ale jego słowa, podobne do tylu słyszanych już słów, zapaliły w niej przekorę i bunt. Można w końcu zbłądzić, ale trzeba się zreflektować i do tego błędu przyznać. Przepraszam cię, Stefan. No, no, w porządku. Ujął ją ręką za ramię. Ja cię rozumiem, ale uważaj, to, żeby zrozumieć ciebie, stanowi dla mnie pewnego rodzaju wysiłek. Muszę wchodzić w inny, całkiem odrębny świat. Więc i ty się może potrudź i chciej zrozumieć mnie. Nie rozmawiałem o tym z tobą wcześniej, bo czekałem, aż trochę dorośniesz. Dorosłaś już do cholery, czy nie? Dorosłam, proszę wytwornego pana. Zacząłem, że nie zrozumiesz tego nigdy dobrze i tego nikt absolutnie od ciebie nie wymaga. Nikt nie chce cię niczym obarczać, ale musisz coś wiedzieć, żeby chociaż trochę zrozumieć innych. No dobrze już, dobrze. Nasi rodzice są starzy i zmęczeni. Tak, wiesz, ojciec faktycznie ostatnio, ale ja robię w domu co mogę, choć mi się czasem nie chce. Za to ty im nie oszczędziłeś ostatnio wstrząsów, wnuczek, żebyś ty to słyszał. Bo to jest jedyna na rzecz w świecie, której nie można zrobić dla rodziców i nawet nie wolno. Tu każdy człowiek musi decydować absolutnie sam. No więc do ciężkiego pioruna zaczęłaś to swoje życie w jako tako uporządkowanym świecie. Tego to bym nie powiedziała. Huknę cię, swoją drogą. Nauczyciel to ostatni bohaterski zawód w tej epoce. Mieć takich czterdzieści łbów wściec się można. Kosmonauta to betka przy tym. Wiesz, ja jestem cicha na ogół i niekłótliwa, tylko mnie prowokujesz. Ja sobie myślę często coś wprost przeciwnie, ale dla świętego spokoju nie ogłaszam. Zamknij swoje krostowate oblicze, bo w ten sposób do niczego nie dojdziemy. Każde twoje odezwanie wymaga albo fizycznego unieszkodliwienia cię, albo dłuższego wywodu. Bo na przykład teraz powinienem powiedzieć, że nie należy niczego nie ogłaszać dla świętego spokoju, ale nie powiem, bo zmierzam do czego innego. Mam tylko dwie krostki na czole i jedną na policzku, więc sobie wypraszam obelgi i zaraz je przypalę spirytusem salicylowym i do jutra ani śladu. Już tak z piętnaście załatwiłam. Ludziku, dobrze słowo. Kiedy się miałaś urodzić, to mama się bardzo cieszyła. Do pani Ziuty wyraziła się odwrotnie. Na początku głąbie, ale potem cieszyła się niesłychanie. Kiedy już jednak zaistniał ten godny ubolewania fakt, że się zjawiłaś na świecie, matka się rozpłakała i powiedziała: no chociaż jednemu mojemu dziecku nie będzie zimno i nie będzie głodne.
To znaczy, że nawet w tym radosnym momencie myślała o swoim ukochanym Stefanku. Biedne, niekochane maleństwo. Dziewczynka z zapałkami. Myślała o swoim ukochanym Stefanku i o swojej ukochanej Tereni, bo im nigdy nie mogła dać tego, co tobie. Ale w pewien sposób matka Stefankowi i Tereni dała więcej, choć to jej nie przyszło na myśl. Dała im niejedne pół metra kartofli przyniesione na własnych plecach w butach, do których zelówka była przywiązana konopnym sznurkiem, bo papierowy raz rozmiękł i matka zelówkę zgubiła po drodze. A potem matka tarła te kartofle odmrożonymi rękami przez całe długie godziny i sprzedawała z nich krochmal, żeby Stefankowi i Tereni kupić do reszty kartofli mleka czy sacharyny. Kiedy tak było? I co to jest sacharyna? Kiedy Teresa się urodziła, a ojciec poszedł do obozu, nie musisz wiedzieć, co to jest sacharyna. Takie pigułki bardziej słodkie niż cukier, a po których było gorzko, jakby się wypiło pół litra wyciągu z piołunu, żebyś ty wiedziała, jaki był kiedyś ojciec. Pamiętam, jak w zimie wychodził przed dom. Mieszkaliśmy wtedy tam, gdzie nasza urocza ciocia. Rozebrany do pasa, nacierał się śniegiem, żartował, dowcipkował, śmiał się. Ojciec dowcipkował? Śmiał się? A kiedy wrócił z obozu opuchnięty, przekonany, że tylko Pan Bóg go stamtąd wyratował, bo w ludzi już nie wierzył. No nic. Jedliśmy obiad, Teresa nie chciała wyjść z kąta i przywitać się z ojcem. Nie znała go, bała się. A i ja nie mogłem nic powiedzieć. Jedliśmy obiad i ojciec nie umiał nabrać marchewki na widelec. Pochylał się nad talerzem i w końcu jadł łyżką. Ale wreszcie wziął widelec, bo widział, jak mu się przyglądam. I marchewka poleciała mu po brodzie, po marynarce na spodnie. Wstał od stołu i na tydzień zamknął się w pokoju. Wpuszczał do siebie tylko raz dziennie matkę, która przynosiła mu jeść, i chodził. Po calutkich dniach chodził po pokoju, a ja za ścianą myślałem, że sobie głowę rozwalę, choćby o poręcz żelaznego łóżka. Potem poszedł do pracy. Powoli wszystko się normowało. Mama poszła do pracy, a wreszcie Stefanek na studia. Rodzice chcieli Stefankowi wynagrodzić te kartofle i robili dla Stefanka więcej niż mogli. A Stefanek tego już nie widział, bo doszedł do wniosku, że jest młody i coś mu się od życia należy. I nie widział. Do głowy mu nie przyszło, że rodzice są jeszcze także bardzo młodzi i im się także coś od życia należy. Więc Stefanek, ten domowy geniuszek, zawalił rok studiów, bo myślał, że poza nauką ma jeszcze wiele rzeczy do odrobienia. Stefanek był już wyżartym, zdrowym byczkiem, przyzwoicie ubranym, a Teresa wspaniale śpiewała w laskotek na płotek. I trzeba jej było kupić pianino. Matka ciągle nosiła jedyne swoje przedwojenne palto i opowiadała, jak to się świetnie nosi ten przedwojenny bielski materiał. Na łokciach to on już się wcale nie nosił, łokci nie było. Kiedy Stefanek wreszcie to wszystko zobaczył, to przysiągł sobie, że teraz on się nimi zajmie. Teraz jego zmiana.
Tylko że rodzice powoli wyciągali się z tej biedy i łatwo było Stefankowi dojść do wniosku, że nie ma takiej palącej potrzeby. I szedł już pan architekt swoją drogą. Duma rodziny, tak świetnie zrobił dyplom, sąsiadki zazdrościły takiego syna, a potem synowej, pani architekt. Kiedy ty się urodziłaś, to było dla rodziców wielkie szczęście, ale ja już wiedziałem, że oni są zmęczeni i postanowiłem zająć się tobą. Czego ryczysz, idiotko? Teraz już wszystko jest dobrze. Rodzice się cieszą, że wykierowali dzieci na ludzi. Oni naprawdę nie zdają sobie z tego sprawy, że coś już mają poza sobą i że najpiękniejsze lata wpakowali w swoje rozkoszne bachorki. Nie wyobrażają sobie, że mogłoby być inaczej. Czy słyszałaś, żeby któremuś z nich było co potrzebne? Jak sobie coś kupują, to się usprawiedliwiają sami przed sobą, no muszę kupić nowe, bo mi się to już całkiem rozlatuje. To jest już jakiś nawyk. Przestań buczeć, nie chciałem cię rozczulić. Chodziło mi o to, żebyś z pewnych rzeczy zdawała sobie sprawę. Stefan, gdybyś mi nie powiedział, ja chciałam zacząć truć o elastyczny kostium. Teraz kostium nie ma nic do tego. Chciałem tylko, żebyś umiała spojrzeć na matkę i ojca i zastanowiła się kapkę od czasu do czasu. Kiedy cię ofukną, albo są zdenerwowani, albo cię nie rozumieją. To wszystko. Mama wraca. Stefan, ja wiem, ale dziś mama się tak ucieszy, że może byś ty... Mam prośbę. No. Żebyś ty w mamie zmienił stosunek do żółwi. Do żółwi? Bo mama już powiedziała, że dobrze, że mi kupi dwa na urodziny, ale kiedy tam poszłyśmy do tego sklepu na Nowym Świecie, to mama mi wstydu narobiła. Krzyknęła nigdy w życiu, zemdlałabym, jakby mi po domu chodziło coś takiego. Złapała mnie za rękę i uciekła ze sklepu. Mam stówę, dołożyłabym. Chodzi głównie o mamy uczuciowe podejście. Ja im sama będę trzeć marchewkę i kupować sałatę z tygodniówki. Chodzi tylko o to, żeby mama się zgodziła. Mama mi kota chce, to chce kupić, a ja kotów nie lubię. Widzisz, żółw jest pozostałością. Spróbuję, jęknął Stefan. Pakuj się, jutro jedziemy, ale o piątej rano, bo muszę cię tam zainstalować i wrócić do Warszawy. O piątej rano to ja pojadę pociągiem. Pół do szóstej ostatnie słowo. Choć w ten sposób minie jeszcze jeden rok, w którym nie uda ci się obejrzeć wschodu słońca, staruszko. Ludka, jadłaś śniadanie, to chodźcie do kuchni, zrobiłam wam omlet z pieczarkami. Ale szybko, bo wystygnie, powiedziała mama w szparę uchylonych drzwi.